Siemanko, witam Was w sobotę. Dzisiaj na szybko. Trochę zimowo nam się zrobiło za oknem. No i mróz trzyma, a w środku mamy, słuchajcie, 5 stopni. 5,5 takie tutaj. Także spoko, nawet w miarę, ale i tak włączę sobie nagrzewnicę, żeby chociaż trochę cieplej było, bo 5 to też nie jest jakoś bardzo komfortowo, więc w związku z tym zapodam se, ale zapodam sobie na godzinkę 4,5 kW. Zobaczymy, czy to też się spisze i czy to też tak będzie. Ale no myślę, że jeśli przy 9 nie oszukiwała, to przy 4,5 też pewnie nie oszuka. Zobaczymy, jak to będzie, także niech se trochę pogrzeje. A ja zabieram się za robotę. Zaczynamy od tego, żeby puścić ten 4 razy 1,5 z tej puszki tutaj. Tu będę musiał jeszcze trochę się podkopać, bo widzę, że minąłem się, nie wiem dlaczego tak, ale muszę tu lekko podkuć. No i tu dwa pójdą do góry. I chyba tutaj polecę, słuchajcie, w tamte korytko. I górą pójdziemy do momentu, tak, tutaj za ścianę. I z tej strony wyskoczę na szybko tylko sobie tutaj w dół. Też z korytka, tylko tu będzie dużo przewodów tam w jednym jest. Nie wiem, czy dają na tyle miejsca. No zobaczymy, czy się uda. I wtedy tu bym już podciągiem poszedł do samego końca. I tam w dół i był po temacie będzie można się brać za skrętkę. Skrętka pójdzie tutaj. Skrętka pójdzie tutaj i skrętka pójdzie do córki do pokoju. A później ewentualnie, jak coś mi czasu zostanie, to bym wziął się za rozprowadzenie pod kamery, czyli w każdy narożnik po jednej. I tutaj chyba pójdę, powiem wam, ze skrętką poza tymi korytkami górą, tylko dam obok, a dokupię korytka, po prostu później powkładam elegancko w korytka i żeby też w korytkach te wszystkie, ta skrętka cała szła i będzie git. Dobra, to zabieram się, zobaczymy, czy coś dzisiaj się uda zrobić. Słuchajcie, podskoczyłem na chwilę do fotowoltaiki, żeby zobaczyć, czy jest produkcja, mimo tego, że jest jakaś tam minimalna warstwa śniegu na właśnie na niej, bo słońce się przebija i 2 kW robi w tym momencie, 2000 W, a jeszcze śnieg na niej leży, także spoko. Myślałem, że to jest po prostu tak, że dopóki on się nie roztopi, to nie ma mowy o jakiejkolwiek produkcji, a jednak jest. To tak tylko na szybko. Okej, mam puszczony ten 4 razy 1,5. Mogę go puścić co prawda korytkiem górą, bo myślałem, że tam nie mam wystarczająco miejsca. Jak tak spojrzałem, to mówię, kurde, mogę go dać, bo na luzaku by tam wszedł. Teraz tylko tego pana muszę tam wcisnąć, to jest od LEDów. Na salon już mam puszczone oświetlenie, teraz tylko jeszcze LEDy wypuszczę na górę, bo tam ten transformator będzie się znajdował. Ostatnią rolkę, którą mam 3 razy 1,5 otworzyłem.
A 3 razy 2,5 zostały mi jeszcze 3, także jedna pewnie pójdzie, a dwie chyba pójdą gdzieś na sprzedaż. I tak myślę, że w zamian za nie kupię sobie jakąś trapezówę, sprzęty do tynkowania, trapezówkę jakąś coś, jakąś łatę tą drugą, jak ona się H nazywa, czy jak tam było, to kiedyś, kurde, się te trochę tynkowało. Miałem z tym do czynienia delikatnie w 2000, latach między 2000 a 2005, nie wiem dokładnie. Trzeci, drugi, coś takiego. No nieważne. Także to za to zakupił sobie za te kable i jeszcze powiem wam jedno. Myślę o zacieraczce do tynków. Za 485 zł znalazłem, ludzie se chwalą. Wiadomo, nie tam profesjonalne, żeby tam kurde 300 dni w roku było zacierane nią tynki, ale ogólnie tam ktoś to se robi tynki raz na jakiś czas czy coś, to zachwalał, że jest git i jest ok, więc myślę, żeby to zakupić i nie męczyć się tą pacą styropianową, tylko normalnie sobie dopomóc tym. Wiadomo, tam w rogach trzeba będzie pacą styropianową, ale tak to można by było, kurde, to sobie ogarnąć i tak myślę, żeby to zrobić. A jak już jesteśmy na temacie tynków, to dzisiaj jeden z widzów, wczoraj, przepraszam, napisał mi Zielak, że dlaczego nie zastosuję tynków w worku zaprawy tynkarskiej. I powiem wam, że zaczynam o tym myśleć. Zaczynam o tym myśleć sobie z tego powodu, że mamy warunki zimowe już teraz, a nie wiemy, co będzie później. I dużo przemawia na stronę właśnie takiej gotowej zaprawy. Choćby nawet mieszanie tego właśnie na dworzu podczas mrozów. Jak ktoś ostatnio nawet pisał o tym, że jak piach zmarznie w bryłę, to jest dupa po prostu i żeby najlepiej go do garażu wrzucić sobie, ale nie widzi mi się przesypywać piachu do garażu. Jakoś to nie za bardzo mi pasuje i to jest pierwszy powód, dlaczego nie, jeśli chodzi o tynki. Drugi powód, no lasowanie wapna, wiadomo, też gdzieś tam mróz przyłapie i będę kuł lód, także to też raczej słabo. Co jeszcze? No łatwość tego, że tą w workach można by było na luzaku, tylko mamy łatwość mieszania, a po drugie mamy cały czas tą samą, ten sam skład. Wiadomo, że wiaderka też sobie można równiutko dosypywać i też nie ma z tym problemu, ale to wiadomo, na wiosnę czy coś, to jest dużo łatwiej się z tym tam bawić na zewnątrz, a tak w takich warunkach powiem wam, że trochę bardziej właśnie zaczynam myśleć o tym i muszę jeszcze dokładnie sobie tam przeanalizować to, ale mniej więcej jak patrzałem, to tutaj mamy około 300 metrów. Kurde, czy ten 4 razy 1,5 mi tu jeszcze wejdzie, powiem wam, słabo. Jeszcze będę musiał tu, kurde, chyba sobie naciąć, ale to już zwykłą tą kątóweczką tu z boku przylecę, żeby zrobić miejsce najwyżej. No trudno.
No i na czym skończyłem? No na tym właśnie, że myślę o tym i koło 300 metrów tynków to wyliczyłem. Może 300 z groszem będzie tu w środku, w tej powierzchni użytkowej, mieszkalnej. Więc no jakoś dużo nie ma. Koło 9 ton powiedzmy, licząc 30 kg na metr kwadratowy, to około 9 ton by nam wyszło materiału. To na 200 na palecie, no to te 8 palet mamy 9600. Powinno dać radę, paleta około 550 zł, jak patrzyłem na Allegro, ale to wiadomo, kurde, Allegro to jeszcze trzeba by doliczyć koszt, więc bardziej tu z hurtownią musiałbym zagadać. Co oni tam mają, w poniedziałek zadzwonię się spytam. No i jeśli możecie, to też podzielcie się ze mną swoimi opiniami na ten temat, co myślicie. Z chęcią poczytam, jak tam u was, może ktoś z was używał takiej gotowej. Pewnie znajdą się osoby, które będą pisać, że to jest lipa i że to się nie klei albo słabe, dlatego chciałbym wiedzieć, poznać trochę waszych opinii też. Jeśli możecie, to dawajcie tam w komentarzach coś na ten temat podrzućcie. Usprawniłoby to dużo, bo okleiłbym sobie tutaj te okienko w gospodarczym, walnąłbym betoniarę tu pod sam dom praktycznie. Materiał bym mógł do garażu na paletach włożyć tak naprawdę, albo i by se stał przykryty na zewnątrz, jemu nic by raczej nie było. Więc no mogłoby to fajnie wyjść, powiem wam. I może tak to zagra. Kosztowo, tak jak policzyłem, wydałbym pewnie nie wiem, z ten 1200, 1500 na dobry żwir, o ile w ogóle udało mi się go dopaść. I to jest kolejny plus na właśnie na materiał w workach, że tam mamy pewniaka, że mamy te 0105 i jest to te same kruszywko, a tutaj coś mi przywiozą, kurde, i później się okaże, że kamienie będę zacierał, albo nie wiadomo co, więc ryzyko, ale z 1500 zł, nie wiem ile paleta tego cementu. No worek koło chyba 17-16 zł teraz kosztuje, a ten lepszy, ten 42 to nawet po 22 zł. No to kurde, tych worków tu by poszło trochę, do tego wapno. Liczę, że kurde, no na te zwykłe poszłoby z 5000 w workach, a na to może z 3 bym wydał, nie? No to wiadomo, 2000 w kieszeni, ale ile wygody, ile komfortu, więc no trzeba przemyśleć, co mogłoby wyjść lepiej, a co nie i no i wtedy zadecydujemy, także takie plany. Dobra, lecę z tym, puszczam ten, jeszcze przybijam i zbiorę się za skrętkę, puścimy skrętkę do 3 pomieszczeń. Muszę tymi, kurde, nie mam żadnych do okrągłych kabli trzymadeł, więc będę musiał tymi zwykłymi, ale co to tam temu się stanie, nic temu nie będzie tak naprawdę, więc niech też tak będzie. No tak patrzę, że mi jeszcze zdrowo zostało tej skrętki, więc od razu access point puścimy. On gdzieś będzie na korytarzu tutaj, więc wpuszczę go sobie tutaj w ten i puszczę korytkiem i zostanie jeszcze mi w sam raz go do tego, żeby u córki puścić.
Z tej lepszej skrętki, czyli pod internet, a jeszcze mam tą drugą, taką gorszej jakości, którą kupowałem na początku, jak tamtą, to tam mam puszczoną drugą do kamer. A jeszcze kamery, kurde. To mało będzie, jak cholera, przecież <laughs> 4 kamery jeszcze trzeba będzie puścić. To trzeba będzie dokupić, czy tak, czy tak, ale to może mi się uda jeszcze chociaż domofon dzisiaj puścić, jak zdążę. Nie wiem, ile tam jej zostawić, żeby stykło. No to w sufit będzie gdzieś tutaj, nie? Tak najlepiej będzie tutaj, żeby to działało. Salon, nie wiem, czy tam do pokoi to sięgnie, ale gdzieś tu na korytarzu, więc trzeba luzu zostawić. No i pociągnąć to tam. Tutaj korytka małe zakupię i po prostu wpuszczę w korytka obok, bo nie ma tam już miejsca, żeby upychać, nie ma też sensu. Tu jeszcze jakoś korytkiem pójdzie. Ten 4 razy 1,5, nie wiem, czy mi się tu jeszcze upcham jakoś. Od bidy. Damy radę. Dobra, to lecę z tym i zaraz skakuję do córki do pokoju, tam jeszcze puścić. No jeszcze chwila może zostanie, to zrobimy jeszcze domofon, jak starczy czasu. Skrętkę, także 3 punkty internetowe i access point też mamy. Zostało mi tyle skrętki, więc pójdzie pewnie ona w garażu, tam w tamten róg na kamerę. Trochę nisko ta kamera w garażu tam będzie, kurde, i trochę mnie to tak słabo, bo naprawdę ktoś może podejść i ręką, nie wiem, czy nie sięgnie, kurde. A z drugiej strony, żeby było widać wszystko, no to nie wiem, jak to zrobimy, ale coś trzeba będzie wymyśleć tam, żeby to dobrze zamontować jakoś. Żeby to było jakoś tam z niej widok jakiś był. Jak już będzie, to już niech będzie widok, nie? Z niej jakiś. Dobra, to mamy, to mamy. To tyle zostało, a tu mam taką uboższą skrętkę i ona na domofon będzie w sam raz, więc wbijam się na górę. A, miałem za która godzina. Wbijam się na górę i będę jeszcze puszczał to pod domofon, puścimy na szybko. Dobra, mamy to. Zostało nam jeszcze zdrowo tej skrętki, więc myślę, że dwie kamery na tamtym zewnętrznym na pewno puścimy. A co do reszty się zobaczy, ile trzeba będzie domówić, to się domówi. Mam to, spadam na dół. Okej, u mnie koniec. 14 dobiła, mamy zrobioną skrętkę wszędzie, gdzie mieliśmy mieć zrobioną, oprócz kamer oczywiście, kamery się jeszcze puści. Na to na poniedziałek zostawiamy, do podbitki jeszcze zapomniałem o zasilaniu, także też tam musi pójść jakieś światełka czy coś. I jeszcze muszę przemyśleć dokładnie, czy jeszcze coś nie zostało. A, tu ten LED w kuchni trzeba jeszcze jakoś puścić na dół i jakieś jeszcze ostatnie przemyślenia, co i jak. No i powoli będziemy mogli zacząć już te bruzdy zaklejać. Także taki będzie plan na przyszły tydzień od początku, a później zobaczymy, jak się wszystko będzie rozwijać. Także ja uciekam na dzisiaj koniec. Widzimy się we wtorek, jedziemy dalej. Może jutro coś podziałam, jeśli chodzi o tam o folię, żeby przykryć tą górę na tyle, ile będę miał. Popatrzę, co tam mam za jakieś materiały i jakąś folię.
No i poprzykrywać to, ile się da. No i będziemy działać dalej, zobaczymy. Folię w przyszłym tygodniu dokupię, żeby tylko pouzupełniać i żeby już tu w ciepłym sobie posiedzieć, bo ma chyba w miarę chłodno być teraz cały czas, już będzie pewnie tak po 5 stopni, więc warto, żeby te ciepło chociaż trochę tu przytrzymać. Dobra, uciekam. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia we wtorek. Na razie, cześć.